Dziś pokażę Wam jedną z funkcji Excela 365, a mianowicie funkcję sortuj. Mam bazę danych i chciałabym ją uzyskać w innym miejscu, ale w trochę inny sposób posortowaną. Staję sobie w komórkę E2, równa się i wybieram funkcję sortuj. Klikam w nią dwukrotnie, klikam FX. Teraz na początek pokażę, którą tablicę ma posortować, więc zaczynam zaznaczanie od A2, Shift Ctrl, strzałka w prawo, strzałka w dół. To jest moja tablica. Indeks sortowania, czyli teraz muszę mu wskazać numer kolumny, według której chcę mieć posortowane dane. Załóżmy, że ja bym chciała według imię i nazwisko, więc indeks kolumny jest 1. Kolejność sortowania. 1 oznacza rosnąco, minus 1 oznacza malejąco. No to załóżmy, że zrobię minus 1, czyli od Z do A. Według kolumny czy według wiersza? Tutaj nie zaznaczam, bo chcę, żeby sortował według kolumn. OK. I popatrzcie, co się dzieje. Moje imiona i nazwiska, moje dane zostały przygotowane w ten sposób, czyli mam funkcję sortuj, która jest tutaj zapisana. Jeśli zjadę do którejkolwiek innej komórki, to zobaczcie, że funkcja sortuj nadal tu jest zapisana, ale wyszarzonym tekstem, co oznacza, że nie mogę na przykład skasować tutaj danych. Widzicie, próbuję je teraz wykasować i nie da się wykasować tych danych. Żeby skasować całą tą zawartość, mogę zrobić delete, ale tej pierwszej komórki, tej, która jest aktywna. Robię delete, nie mam całej bazy. Zrobię cofnij, z powrotem ją mam. Funkcja sortuj służy do tego, żeby istniejącą bazę danych zrobić sobie w innym miejscu posortowaną według określonej kolejności. Excel i zrobione.